To zadanie nie jest jakieś mega wymagające. Nauczymy się tutaj stosować trzeci wzór skróconego mnożenia i do domu. Po pierwsze, jeżeli wymnażamy pierwiastki tego samego stopnia, to liczby podpierwiastkowe możemy schować pod jeden wspólny pierwiastek. Wygląda to tak. I teraz zauważ, że wyrażenia liczby w obu nawiasach ustawiły się w taki wzór skróconego mnożenia, gdzie to jest a, b, a, b. Na wzór to a kwadrat odjąć b kwadrat, więc pod tym pierwiastkiem możemy pierwiastek z 2 podnieść do kwadratu, odjąć 1 do kwadratu. Pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2. Z jedynki 1 do kwadratu to jest 1. No a 2 odjąć 1 to jest 1. Pierwiastek z jedynki to 1.